Startuje Zuzanna Okroj na koniu Windhoek Jantar. Przygotuje się junior. Najazd jedynka zero. I znowu zewnętrzna noga w najeździe do dwójki, cały punkt. Dwójka zero. Zakręt do trójki prawidłowy, aczkolwiek lekko koń ustawiony zewnętrznie. Trójka zero, linia czwórka zero. Prawidłowa noga do piątki i zero. Zakręt i szóstka zero. siedem A B zero. zero do ósemki. dziewięć A zero B zero. I ostatnia przeszkoda zero. Bardzo piękny przejazd. Pół punktu wrażenie ogólne. Wynik łączny to półtora.